Dzień dobry. Jest dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina czternasta trzydzieści. No i znowu jestem przy dworcu kolejowym. To, co istotne i to, na co powinni uważać kierowcy jadący ciągiem Kolejowa Zwycięstwa, to ruch wahadłowy. Nie da się tutaj tak łatwo przejechać, trzeba chwilę odczekać. A wszystko dlatego, że rozszerza się cały czas plac budowy. Oczywiście problem mają ci, którzy chcą się dostać na dworzec, aby gdzieś pojechać lub też kogoś odebrać. Ja niedawno byłem w tym rejonie, ale oglądałem to wszystko z tamtej strony. Mamy tutaj skrzyżowanie i mamy nielegalne, nieczynne przejście dla pieszych. Oczywiście stoi tutaj wyraźny znak, no ale jak to y, często się zdarza, y, większość ludzi y, tego nie zauważa. Mamy tutaj skrzyżowanie ulicy Kolejowej z tym ciągiem Kolejowa Zwycięstwa. No i ci, którzy chcą wjechać pod dworzec kolejowy, mają utrudnione zadanie, dlatego że przy wyjeździe trzeba się wstrzelić w ten takt. Samochody jadą raz z tej strony, raz z tej, więc fajnie jest tak jak teraz, że ktoś chce skręcić w prawo i akurat wszystkie samochody w tym kierunku jadą. Jeżeli natomiast ktoś będzie wyjeżdżał tam spod dworca i będzie chciał skręcić w lewo, a akurat y, ruch będzie tutaj w przeciwnym kierunku, no to niestety zablokuje cały sznur pojazdów. Oprócz ruchu wahadłowego jeszcze zdarzają się takie historie, że pojazd z budowy musi jakiś manewr wykonać, no i wtedy to się już całkowicie komplikuje. Ale tak jak widać, nie jest tak źle. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj przejścia dla pieszych. Idę teraz w prawo poszukać, gdzie jest przejście dla pieszych. Patrząc na znaki drogowe, to też go tutaj zbyt blisko nie ma. Zgodnie z prawem doszedłem do przejścia i wracam, ale naprawdę większość, tak jak pokazywałem, ma to gdzieś, więc robienie tego przejścia tak daleko jest moim zdaniem bez sensu. Można było to zrobić gdzieś tutaj bliżej przystanku autobusowego. Ale cóż, jeżeli ktoś, kto podąża w kierunku dworca, wysiądzie tam na przystanku, na przystanku przy Okrąglaku, to musi tak jak ja pokonać ten cały dystans do przejścia dla pieszych, żeby tą drogą legalnie wejść na dworzec.
Można by powiedzieć, że innej drogi nie ma. No jest, od ulicy Świętego Rocha. Ale tam też jest problem podjechać i zaparkować. A to jest właśnie jedyna droga do dworca. Tam oczywiście kolejne osoby, które poszły na skróty, nie patrząc na te znaki, które pokazują wyraźnie, że nie wolno tamtędy przechodzić. Teraz tam samochody jadą w lewo, więc wszyscy, którzy stąd chcą wjechać w prawo, muszą poczekać. Kolejny turysta idący na skróty. I tam z tyłu też dwie turystki. No, pani niesie ciepłe jedzenie, to musi się pospieszyć. Tu oczywiście też wszyscy idą najkrótszą drogą przez plac budowy. Jest tu trochę nieścisłości, bo jest znak przejście dla pieszych, ale przejścia dla pieszych nie ma. Więc cóż, bałagan. No tutaj to już nie mam wyjścia, dlatego że tam dalej i tak nie ma przejścia dla pieszych, więc muszę gdzieś tutaj przejść. A to nie jest proste, bo mnóstwo samochodów. O, są znaki na jezdni. Są jakieś stare, żółte, wytarte pasy. Czyli co? Zgodnie z prawem ten samochód zaparkował na przejściu dla pieszych. Zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony. No tak. No tak. Czyli od tego znaku do tamtego jest przejście dla pieszych. Straszny bałagan. Byłem w tych okolicach całkiem niedawno i wtedy, wtedy w zasadzie doszedłem tylko do tamtego parkanu. Nie wychodziłem dalej, ale też wtedy aż tak dużo tutaj się nie działo.
Oczywiście to, że nie ma tutaj przejścia dla pieszych, jest wyraźny zakaz chodzenia pieszych. Wielu osobom nie przeszkadza. Ja też miałem taką sytuację, że jadąc samochodem dziewczyna próbowała wymusić przejście na nieczynnym przejściu dla pieszych, na przejściu, które jest wyraźnie zagrodzone, zamalowane, no i do tego jeszcze są znaki pionowe.